Katyń. Miejsce, które na zawsze wpisało się w historię polskiego cierpienia. Las, cichy, zamglony. Dziś tylko drzewa słuchają echa tego, co wydarzyło się tu wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Tysiące polskich oficerów, elita drugiej Rzeczypospolitej, zostało zamordowanych strzałem w tył głowy. Zginęli bez sądu, bez grobu, w odosobnieniu, w milczeniu. Pozostały po nich mundury, listy, obrączki i rozpacz kobiet, dzieci, rodzin, które nigdy się nie doczekały. Zbrodnia katyńska odebrała Polsce ojców, mężów, braci, ale nie odebrała pamięci, bo choć nie mogli wrócić do domu, to ich nazwiska wróciły, wyryte w kamieniu, w brązie, w krzyżach rozsianych po całej Polsce. W Krakowie, w Katowicach, w Zielonej Górze i w dziesiątkach innych miast, gdzie ludzie, po cichu z sercem, postawili im pomniki. Nie tylko z betonu i metalu, ale z bólu, tęsknoty i prawdy. Ten film jest o tych miejscach i o tych ludziach, którzy nie pozwolili, by zginęła pamięć. To opowieść o inicjatorach, o strażnikach pamięci, o Polsce, która mimo tylu ran nie zapomniała. Jesteśmy w Zielonej Górze, mieście, w którym pamięć o Katyniu ma szczególny, bardzo osobisty wymiar. To tutaj, dzięki niezwykłej determinacji Włodzimierza Boguckiego, powstał jeden z najbardziej charakterystycznych pomników upamiętniających ofiary zbrodni katyńskiej. Budowany z determinacją, wbrew ówczesnemu prawu. Bogucki, społecznik, człowiek głęboko oddany sprawie zachowania pamięci narodowej, przez lata zbierał dokumenty, pamiątki, świadectwa. Sam powtarzał, że nie można czekać, aż ktoś inny zajmie się upamiętnieniem naszych oficerów. To właśnie z jego inicjatywy zaczęto tworzyć miejsce, które miało stać się przestrzenią zadumy i hołdu dla tych, którzy nigdy nie wrócili do domu.
A pierwszym krokiem były kamienie. Ogromne, ciężkie głazy, które miały stać się fundamentem symbolu pamięci.
Powstał ten obelisk na ulicy Westerplatte. Zwiózł mnóstwo kamieni o wielkich gabarytach, co było przedsięwzięciem po prostu wręcz niemożliwym, jak na tamte czasy. Było to wszystko nielegalnie, to co wiem, bo władze ówczesne nie wyraziły zgody na postawienie obelisku, w tym miejscu przynajmniej. A mimo to postawił na swoje i zrobił to. Zorganizowanie y, takiego przedsięwzięcia y, gdzieś tam mu się w głowie rodziło przez jakiś czas, no i postanowił i dokonał tego. I nawet wbrew, wbrew zakazom i, i gdzieś tam kłodom rzucanym pod nogi, on to zrobił. Przy udziale właśnie między innymi też mój tato Julian Stankiewicz, który, który uczestniczył w tym. Na pewno pan Lebiedź, który też był członkiem stowarzyszenia w tamtym czasie. No i takim własnym sumptem przy pomocy ciężarówki, dźwigów <laughs> zwiózł te kamienie.
Lubuska rodzina katyńska nie poprzestała na obelisku przy ulicy Bohaterów Westerplatte. To stowarzyszenie od lat jest jednym z głównych strażników pamięci o Katyniu w regionie. Organizuje uroczystości rocznicowe, współtworzy pokoleniowe wędrówki edukacyjne dla młodzieży i dba o symboliczne groby. Z ich inicjatywy władze miasta nadały także nazwę Rondu Pamięci Ofiar Katynia, skrzyżowaniu w ciągu ulicy Sienkiewicza. To właśnie lubuska rodzina katyńska wystąpiła do radnych z prośbą, by w przestrzeni miejskiej znalazło się miejsce, które każdego dnia będzie przypominało przechodniom i kierowcom o ofiarach tej zbrodni. W Zielonej Górze pamięć o Katyniu nie ogranicza się tylko do pomnika, kultywuje ją nowa generacja. Szkoła podstawowa numer dwadzieścia osiem nosi dumnie imię lubuskich rodzin katyńskich. To szkoła, która przyjęła sztandar pamięci i oficjalnie zobowiązała się pielęgnować dziedzictwo tych, którzy zginęli wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Wspólnie ze środowiskiem lubuskiej rodziny katyńskiej uczniowie sadzą dęby pamięci. Każde drzewo nosi imię jednego z zamordowanych oficerów. Wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pięć takich dębów zostało posadzonych na terenie szkoły. Przy każdym stanęło symboliczne, puste krzesło. Znak, że te życia zostały przerwane za wcześnie.
Nawiązując współpracę ze szkołą, Zamysł był taki, aby wspomóc stowarzyszeniu, między innymi, ponieważ stowarzyszenie jakby z racji wieku członków już się kurczy, więc jakby no, brakuje rąk do pracy i tutaj nie ukrywam, szkoła bardzo jest pod tym względem bardzo pomocna. Bardzo fajnie się układa współpraca tutaj z panem dyrektorem Władysławem Kondrasem. Szkoła bardzo chętnie chciała przyjąć imię i, no i tak doprowadziliśmy do tego, że w dwa tysiące osiemnastym roku szkoła została nadana imienia Lubuskich Rodzin Katyńskich.
Przenosimy się do Krakowa. Na tle wawelskich murów, w miejscu, gdzie każdego dnia mijają się setki ludzi, stoi skromny, ale niezwykle ważny symbol pamięci – Krzyż Katyński. Nie powstał z urzędowego polecenia ani w ramach oficjalnej inicjatywy. Zrodził się z potrzeby zwykłych mieszkańców miasta, którzy przez lata przychodzili tu, by upominać się o prawdę i o tych, którzy zginęli bez pożegnania. To miejsce pamięta spontaniczne modlitwy, ciche rozmowy, zapalone znicze i kartki z nazwiskami oficerów, których los wciąż bolał ich rodziny. Z czasem stało się jednym z najważniejszych punktów pamięci o Katyniu w całej Polsce.
Była y, potrzeba, by o tym mówić, by oddać cześć ofiarom i tutaj było i ofiarą Katynia i wszystkich miejsc, gdzie zostali y, zamordowani, nazwani teraz jako Katyń, ale Bykownia, Miednoje, y, Ostaszków, ale tak samo innych miejsc kaźni i ruchów wyzwoleńczych czy ruchów antykomunistycznych. W momencie, gdy można było y, tą wiedzę nieść, region Solidarności i Komitet Opieki nad Kopcem Marszałka Józefa Piłsudskiego wyszedł z tą inicjatywą. I ja, znaczy Jacek Smagowicz i ja reprezentowaliśmy stronę Zarządu Regionu Solidarności oraz przedstawicieli Komitetu Opieki nad Kopcem Marszałka Józefa Piłsudskiego. Reprezentował Jacek Marek, Jerzy Bukowski, Roman Hnatowicz i Andrzej Fischer. I w tym wszystkim ten Jacek Marek, o którym mówiłem, był tak samo później to działacz konspiracyjny Solidarności, plastyk okresu stanu wojennego. Zrobił projekt tego krzyża, który następnie był wykonany w Suchej Beskidzkiej w partii Stanisława Madonia. To był taki rzeźbiarz, artysta rzeźbiarz i to było krzyż dębowy. I była kwestia porozumienia się z środowiskiem władz miasta Krakowa, konserwatorem, ale przede wszystkim z kościołem, z księdzem kardynałem Franciszkiem Macharskim, gdzie go ulokować. Wiedzieliśmy, że to powinno być Związane miejsce z Wawelem, tym bardziej, że w krypcie, jak się idzie do Piłsudskiego na Wawelu, jest urna z Katynia. To miejsce bardzo było dla nas ważne. I także pierwotna wersja była taka, takie było, taka była nasza prośba, aby na, y, przed murami y, Zamku Wawelskiego y, stanął krzyż, ale i y, władze kościelne, czyli ksiądz kardynał Macharski od nas od tego odwiódł i nie zezwolił na to konserwator zabytków. I stanął w miejscu, gdzie obecnie stoi, czyli na placu wtedy Świętego Idziego, a teraz y, się nazywa imieniem ojca generała Adama Studzińskiego, na tle muru y, kościoła Świętego Idziego. Poświęcenie i odsłonięcie nastąpiło w sobotę dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Była to wielka uroczystość o znaczeniu ogólnopolskim. Byli przedstawiciele, oczywiście mieszkańcy Krakowa, działacze patriotyczni, <clears throat> niepodległościowi, rodziny katyńskie, czyli potomkowie tych, którzy po prostu zginęli w Katyniu i w innych miejscach kaźni. Ten krzyż ulegał zniszczeniu. Był konstruowany przez Jacka Marka, tego właśnie autora tego projektu, w dwutysięcznym roku, ale te, to było powierzchniowe konstruowanie. Ta dewastacja szła nadal i ten sam zakład artystyczny stolarstwa w Suchej Beskidzkiej też przez, przez synów tego Stanisława był wykonany, też z drewna dębowego, już w wysokości dwa i pięć pół metra, i krzyż poprzedni, jako częściowo prawie relikwia dla nas, nie został zniszczony, tylko przekazany, odebrał go od nas kapelan Solidarności ksiądz Władysław Palmowski, który był proboszczem w Morawicy koło Krakowa, tuż koło lotniska w Balicach, który na tym wzgórzu, gdzie się wznosi kościół, stworzył takie sanktuarium patriotyczne i ten krzyż tam znajduje się do dnia dzisiejszego odpowiednio zakonserwowany. I ta wymiana nastąpiła ósmego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Poświęcenia dokonał ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz.
Krzyż Katyński w Krakowie od trzydziestu pięciu lat pozostaje jednym z najważniejszych miejsc pamięci o zbrodni katyńskiej w Polsce. Przez lata ten skromny krzyż stał się przestrzenią wolności. I do dziś, po trzydziestu pięciu latach, ludzie nadal przychodzą tu, by po prostu być, zatrzymać się na chwilę i przypomnieć sobie, dlaczego ta historia wciąż nas dotyczy.
To miejsce żyje, nadal jest, dar, jest tą możliwością przekazywania yy, o wydarzeniu, o tragedii, o ludobójstwie, jakie miało miejsce w Katyniu.
W centrum Katowic, na placu Andrzeja, stoi pomnik ofiar Katynia. Miejsce, które powstało po to, by przypominać o śląskich oficerach Wojska Polskiego, policjantach, urzędnikach i nauczycielach zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Dla wielu mieszkańców Katowic to nie tylko pomnik, ale przestrzeń rodzinnej pamięci. Tu zatrzymują się ci, których bliscy nigdy nie wrócili do domu. Jedną z takich osób jest pani Ewa Bojanowska-Burak, córka porucznika rezerwy Szymona Bojanowskiego, żołnierza Wojska Polskiego zgładzonego w Katyniu.
W trzydziestym dziewiątym roku został przeszeregowany na porucznika, bo był podporucznikiem rezerwy. Z wykształcenia był chemikiem i skończył Politechnikę Warszawską, Wydział Chemii. Służył ostatnio w siedemdziesiątym piątym pułku w Katowicach. Nim wojna wybuchła, ojciec nas zawiózł do swojej siostry, do majątku Mzurów koło Częstochowy i tam, tam żeśmy zostali. Jak front się zbliżał w tamtym kierunku, to myśmy się po prostu ucieczką ratowali przed zbliżającym się frontem. I w Chełmie Lubelskim spotkaliśmy ojca, jak szedł właśnie w stronę granicy rumuńskiej i żeśmy się spotkali, zobaczyli, ale to było takie ostatnie spotkanie, no i pożegnanie właściwie. No, ponieważ ojciec zginął w Katyniu, to w czterdziestym trzecim roku zostały odkryte groby katyńskie i były drukowane listy tych, którzy ekshumowali. I wśród tych ekshumowanych był również mój ojciec. Była nawet krótka taka notatka, zwłoki w mundurze, przy których znaleziono kartkę pocztową Jadwiga Świderska, czyli ta siostra ojca, wieś Mzurów. I to było wydrukowane w Kurierze Krakowskim z dwudziestego maja bodaj. Rodzina Katyńska Katowice powstała na przełomie grudnia-stycznia osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Było wielkie zebranie, dyskusja i bo byli za i byli przeciw i no i podjęliśmy decyzję wtedy, że będzie wybudowany Pomnik ofiar Katynia. Pasowała ta lokalizacja naprzeciwko kościoła garnizonowego, placyk nieduży, ale taki, że i pomnik się zmieści, i, i ludzie. No i miasto to zaakceptowało. Dostaliśmy pozwolenie na budowę, wskazanie lokalizacyjne, ogłosiliśmy konkurs.
Ku ogromnej radości katowickiej rodziny katyńskiej budowa pomnika mogła rozpocząć się niemal natychmiast po uzyskaniu wszystkich zgód i formalnych pozwoleń. Prace ruszyły sprawnie. Każdy kolejny dzień przynosił widoczne postępy. Od przygotowania terenu przez ustawienie głównych elementów konstrukcyjnych, aż po ostatnie detale, które nadawały pomnikowi jego ostateczny charakter.
No bardzo uroczyście. Najpierw pozapraszali masę. Była bardzo uroczysta msza, a potem było odsłonięcie pomnika. No i oczywiście wojsko, orkiestra wojskowa, poczty sztandarowe. Myśmy też mieli już wtedy swój sztandar, tak żeśmy też byli pocztem sztandarowym. Dla nas to było coś takiego, co było naszym miejscem na ziemi. I do tej pory jest. My, mimo że nie jesteśmy już tak, żeśmy się rozlecieli, to jak są jakieś uroczystości, my jako ta garstka tej rodziny katyńskiej zawsze się tak pokazujemy, jesteśmy, nie, nie zginęliśmy.
Pomnik w Katowicach to nie tylko znak pamięci, to także miejsce, w którym można oddać się refleksji na temat okropieństwa drugiej wojny światowej. Wśród miejskiego zgiełku, pośród codziennych spraw, ten monument przypomina, że ktoś kiedyś zginął za Polskę i że ktoś do dziś na niego czeka. Dla wielu rodzin to miejsce ma znaczenie głęboko osobiste. Każdy kamień, każdy krzyż, każdy detal niesie w sobie historię konkretnych ludzi, którzy wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku po raz ostatni pisali listy, po raz ostatni wierzyli, że jeszcze wrócą. To właśnie tutaj pani Ewa Bojanowska-Burak może choć na chwilę wrócić do wspomnień o swoim ojcu.
Jak, jak jechaliśmy na tą ucieczkę, ponieważ to się jechało i dzień, i noc, to ja pamiętam takie kołysanie, że spałam w tym samym tym wozie i gwiazdy nad sobą. A ponieważ się mówiło o tym, że żeśmy wtedy ojca spotkali, to, no to ja sobie taką tą sylwetkę mojego ojca nachylającego się nad nami jakby widzę, ale czy to jest wyobraźnia, czy to jest pamięć, tego nie jestem w stanie powiedzieć.
Byliśmy już w miastach wojewódzkich, w Zielonej Górze, Krakowie i Katowicach. W każdym z nich pamięć o zbrodni katyńskiej jest pielęgnowana z ogromnym zaangażowaniem, a pomniki, które tam powstały, stały się ważnymi punktami na mapie polskiej historii. Ale także w mniejszych miastach, z dala od dużych metropolii, w lokalnych społecznościach, gdzie ludzie znają się od lat. Pamięć o ofiarach tej tragedii jest równie żywa. Tak jest w Suwałkach. Tu, na północno-wschodnich krańcach kraju, stoi skromny, lecz niezwykle przejmujący pomnik katyński. Nie imponuje rozmiarem ani rozmachem, ale ma w sobie siłę wynikającą z ludzkiej potrzeby upamiętnienia tych, którzy zginęli. Pomnik powstał z zaangażowania lokalnego samorządu, z prezydentem Suwałk na czele.
To było ściśle związane z tragedią smoleńską, z właśnie tym wydarzeniem. Zbliżała się pierwsza rocznica tej tragedii smoleńskiej. W dwa tysiące dziesiątym roku, jak wiemy, doszło do rozbicia się polskiego samolotu. I przed pierwszą rocznicą zastanawialiśmy się tej tragedii, w jaki sposób dać temu wyraz. Przyszedł nam do głowy taki pomysł, żeby udać się z wizytą, pojechać, odwiedzić te dwie miejscowości, czyli Smoleńsk i lotnisko, gdzie rozbił się samolot, a również tutaj pojechać do Katynia i, i, i tam nawet i pomodlić się w miejscu zbrodni. No i tak naprawdę po dyskusji doszliśmy do wniosku, że już jakbyśmy pojechali, to trzeba byłoby wziąć ziemię z Katynia i, i, i z lotniska w Smoleńsku i postawić jakiś symboliczny taki pomnik w Suwałkach jako wyraz naszej pamięci o tych dwóch tragicznych wydarzeniach. Przygotowaliśmy takim sposobem społecznym miejsce na cmentarzu parafialnym i udaliśmy się z wizytą w dużej grupie. Kilkanaście osób pojechało właśnie do Smoleńska, do, do Katynia. Ta wizyta miała miejsce w pierwszym tygodniu kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, bo tragedia smoleńska nastąpiła dziesiątego kwietnia i, i, i chcieliśmy właśnie przywieźć ziemię z tych dwóch miejsc i złożyć ją właśnie w tej symbolicznej dacie dziesiątego kwietnia. Sam pobyt w Katyniu, w miejscu zbrodni, też to jest skala tego mordu i te ściany z nazwiskami, które są tam przedstawione. No oczywiście zawieźliśmy wieniec, ksiądz prałat od, odprawił mszę świętą, polowo właśnie w tym miejscu. Wzięliśmy ziemię z Katynia. To nam pozostaje w naszej pamięci jako takie miejsca dwa tragiczne dla historii Polski. W jednej właśnie ta katastrofa lotnicza, w drugim rozstrzelanie polskich oficerów. No i później, później dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku była uroczystość, msza święta, koncelebrował ją biskup ełcki, biskup Jerzy Mazur i, i, i później symbolicznie ta ziemia została złożona do tego <clears throat> właśnie nagrobka, pomnika, który został usytuowany na cmentarzu parafialnym przy ulicy Grunwaldzkiej, Bakalarskiej.
Ofiary zbrodni katyńskiej pozostają w pamięci. Od Zielonej Góry przez Kraków i Katowice aż po Suwałki, wszędzie odnajdujemy ślady troski o tych, którzy zginęli bez pożegnania. W dużych miastach, gdzie pomniki stały się częścią krajobrazu historycznego, i w mniejszych ośrodkach. Wszędzie tam, gdzie proste krzyże, obeliski czy tablice pamięci powstały dzięki determinacji zwykłych ludzi. Te miejsca, tak różne w formie, łączy jedno. Potrzeba, by mówić prawdę. By nie pozwolić, by czas rozmył imiona oficerów, nauczycieli, lekarzy, policjantów, ludzi, których zamknięto w wagonach i wywieziono w głąb lasu, daleko od domu. Polska pamięta o Katyniu. Pamięta w murach dużych metropolii i na małych miejskich skwerach i cmentarzach. W kamieniu, w brązie, w krzyżach i w nazwach ulic. Ale przede wszystkim w sercach tych, którzy wciąż wracają pod pomniki, zapalają znicze, kładą kwiaty i wypowiadają imiona swoich bliskich. Dopóki te miejsca istnieją, dopóty istnieje i pamięć. A dopóki istnieje pamięć, ci, którzy zginęli w Katyniu, Miednoje, Bykowni i innych miejscach kaźni, nigdy nie odejdą naprawdę.